Wow!
Co robisz? Gram w golfa, nie widzisz?
Cześć! Dzięki uprzejmości pola golfowego w Przytoku będziemy dzisiaj grać w golfa każdym sportem, bo w golfa może grać każdy. To znaczy...
Mamy!
Zasady są proste, czyli ich brak.
Dwie drużyny po trzech zawodników. Co uderzenie, inny sport i inny zawodnik. Pięć dołków, mniej uderzeń równa się wygrana.
Agata, Ewa.
Krzysiek.
Maciek i Dominator.
Mariusz Eliminator.
Nikoś dawaj, lecisz. Stąd.
A to może fajnie polecieć.
Z całej siły.
No Dawaj.
Teraz.
Albo poleci dalej.
Jest okej.
Ale gramy tak tam, gdzie się zatrzyma, czy tam, gdzie spadło?
No nie ma tragedii.
Nie ma tragedii.
Tego nikt się nie spodziewał.
Aha, bo ty masz rakietę.
No okej, no i lecimy dalej.
Fajnie, dobra.
A my?
No. I...
Da.
A ja?
Dawaj, od Agaty. Teraz od Agaty daj.
Mariusz, a wiesz co mówi jedna piłka golfowa do drugiej, jak jest w depresji?
Nie wiem, co mówi?
Jestem w dołku.
Stąd i tam, tak? Stąd, tak?
Mariusz się szykuje.
Nie wiem, czy tak. No, spróbujemy tak. No i dobra.
To był strzał wybitny.
Przed Państwem teraz Maciej Grzegorzewski. Jak mu pójdzie? Czy osiągnie swój cel?
Duży rozbieg.
Patrzcie.
Lewandowski.
Boże, przewrócił się. No Macieju, bardzo ładnie.
Właśnie dzwonili z NASA i pytali, kogo piłka poleciała w niebo.
Mamy ją nacisnąć? Lecimy!
Nie, jesteśmy na ferze.
Ale wam ładne nagranie robię. A ty to zepsułaś.
Dobra.
Oj, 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 oj. Myślę, że twoja córka by dalej rzuciła.
Lepiej rzuciła. Też, też tak myślę. Pozdrawiamy Hanię przy okazji.
Opali nam pół nóg, stóp, nóg.
Tak. Jak my no, jutro na komunie będziemy wyglądać?
Tak.
O, rany boskie.
O ja.
Niestety widać, że każdy omijał podwórkowe zabawy w gry w piłkę.
Myślę, myślę, że to jest wina tego, że po prostu nigdy nie graliśmy na polu golfowym w piłkę nożną.
Lecimy tam, tak?
Chcę wam pokazać coś. Najlepszy sprzęt. Patrzcie.
Ciekawe, ile tam gości.
Ja chcę go do siebie do domu, na trawnik.
Będziecie to, obawiam, drogo kosztować, Agata.
Nieważne.
Mario Lewandowski?
I tak jest. Bardziej taki CR7. O, w piach. Ciach babkę w piach.
Ewa, jak się czujesz przed rzutem?
Eee, lekko stres, ale damy radę. W którą stronę ja mam rzucać?
Tam, na
Tam.
Gdzie chcesz?
fairway, żebyśmy wylądowali.
Dobra. Prawie mi wyszło.
Okej.
Ja dzisiaj jestem w takiej formie, że mógłbym nawet uderzać mopem.
Maćkowi się wydaje, że jest na Lanzarote, ale... O!
Odejdź mnie z tą miotłą.
U, u, usługi sprzątające w międzyczasie.
Dobrze, Agata. Maciek tutaj.
Bardzo ładnie.
Zabierz piłkę?
Dawaj, Nikoś, teraz ty. Patrz. Jeszcze dalej.
Eee, przebił. Uważaj, e, Mariusz, bo...
Już, już, ojej.
Oj, Panik dostanę.
Ojej.
O!
Ła!
O kurde, to chyba najlepszy strzał.
No. Ale poszło.
Najlepszy strzał do tej pory.
Brawo.
A się boję, że jak to rzucę za mocno, to głowę obetnę tam.
Poszło. Ale niestety wróciło.
Ła.
No tamte frisbee lepsze było po prostu.
Ma pojęcie, widać. Ma pojęcie chłopak.
Lepsze.
No i dobrze, idealnie.
Dobrze, elegancko.
Idealnie.
Stój, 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 stój tam. Ten strzał miał więcej sensu niż większość decyzji politycznych.
E, Krzysztof przygotowywuje tutaj, uważam, sprzęt, który zapewni nam zwycięstwo. Ty masz kopnąć.
Raz.
O, taj, tajna broń widzę.
Nogą. Wow!
Wow.
Aha. <laughs> Bardzo.
Tak.
O,
Yeah. Było blisko.
so close. Nie, czekaj, tak czy tak?
Ale skup się Maciek, bo tutaj walczymy o 20 tysięcy złotych. No jest.
Oj, oj. Jeszcze mini golf
Było blisko, ale nie wyszło. I
Krzysztof!
Czy wy to widzicie?
Okej. Coraz bliżej dołka.
Yeah!
Jest!
Jest.
Dobra, drugi dołek, Mariusz zaczyna. O, Agassi.
O, pięknie bardzo.
W krzaczki.
Aż się muszę napić wody.
Pij, to, to, to.
Emocje nie, nie, nie do opisania.
Trzeba sobie o tak poradzić. Nawet nie wiadomo gdzie to. To jak nie trafię?
Piękny strzał Macieja.
Dobrze.
Super!
Dobrze. Jestem w 100% swojej formy. Wygraną mamy w kieszeni.
No pewnie, że mamy.
Nie był najlepszy pierwszy, zatem czas na drugi.
Trzymamy kciuki. Ekstra! Nie wiedziałam, że golf kojarzy się z tak dużą aktywnością fizyczną. Nie spodziewałam się, naprawdę.
Krzysztof mówił, że wszystkie partie ciała tutaj ćwiczymy i tak jest.
Krzysztof wybrał tenis. Mm, Także trzymamy kciuki i...
Jest! Brawo, Krzysztof!
Wow! Moja kamera tego nie ogarnęła. Tak świetny był ten rzut.
Tak.
O! Ale huknął.
Co tutaj się stanęło?
Leżałam na łóżku i słyszałam czas.
Która wasza, która nasza? Prawa? Dobra.
No, e, le, ja nie chcę być z lewej.
Oszukują. Czy możemy zmienić zawodnika?
No, zdecydowanie mogło być lepiej.
Uwaga, Agata kopie. A nie powinnam teraz ja kopać?
Tak!
To był bardzo dobry strzał. Dwa, jeden.
Czy w jakiejś dyscyplinie czujesz się lepiej, najlepiej, a może gorzej?
Żadnej.
Ten wózek mnie bardziej zmęczył niż cokolwiek w życiu innego. Uff, gdzie on jest?
Ten kij jest trochę większy od ciebie.
Czy ten kij ma metr 40?
Patrz! Wow!
Ewa, my gramy z małym chłopcem. No, wiesz co? Wiesz co?
Ja cię kręcę.
Brawo.
Ewa, uważaj.
No co?
Aligator.
O nie! Aligator!
Trzeci dołek. Krzysiek zaczyna. Ale on grał.
Ua.
Brawo!
Ua.
Ale on grał w tenisa 17 lat.
Na nasze szczęście.
14 lat temu.
Mariusz, słynny pałkarz z Zielonej Góry.
O.
Brawo.
Tak?
Tak. Wytrenujemy i ciebie.
Akurat potrzeba nam kogoś do pomocnika.
Dobrze.
Ale ładnie. Zobaczcie, jak ładnie.
Tylko pole...
Trenujemy. Tak.
Tak, my do teamu przyjmujemy każdego.
Y, Maciek, co będziesz używał? Rzuć kulą do kręgli.
Krzysiek, w którą stronę?
Do dołka.
A do do... A, bo my cały czas do dołka.
Ale poczekaj, poczekaj.
Mogę już?
Ekstra.
Patrz. Pożyczyłem e, frisbee od Friza z ekipy.
A ja się koleguję z Minimajkiem.
Ty jesteś mini Mike'iem. Tylko, że przystojniejszym.
Rakietę do tenisa, no. Rakieta do tenisa by dała radę, uważam.
A już w tobie nadzieja.
Dobra. Aha.
A trzymam za siebie kciuki. Uwaga, idzie prezes.
Uważaj, ej!
A, s- a jeszcze spada. Nie umiem z tym kijem grać.
Ty w ogóle nie umiesz grać. <laughs> Zacznijmy od tego.
Aha, teraz ona, tak?
Tak.
To nagrywaj.
Gata.
Jest dobrze.
Całkiem, całkiem. Yy, mogę pierwsza? Bo Lecimy sobie chyba na przemian, nie?
Yeah. Brawo, Ewa.
Formalność, moi mili, formalność.
Dawaj.
O.
Ojej.
No dobra, to ja to skończę.
Brawo.
Jest!
Jaki masz plan na tą rozgrywkę?
Wygrać. Po prostu. Po prostu.
Okej, świetnie.
Zdecydowanie wygrać.
Wygrać, świetnie. Krzysztof, dobrze się bawić.
Dobrze się bawić.
Agata?
Wyjść z dołka.
Okej. Trafić, cokolwiek.
Dobrze. Two hours later.
O, dobrze!
Jest dobrze. No to dawaj.
Dobrze.
Przewaga jest okrutnie duża.
O, z czego jest zrobiona piłka golfowa? Kto się pytał?
Ja.
Ja.
Z czego jest...
Macie wnętrza piłki golfowej.
Pokaż, pokaż.
I z czego to jest?
Mm.
Kauczuk taki guma?
Coś różowego w środku.
No dobra, miałeś powiedzieć, z czego jest zrobiona piłka.
No właśnie.
Piłka golfowa.
Ale ja nie wiem.
Po strzale mojego kochanego syna myślę, że wygrana jest w kieszeni.
Mm, tak, stojąc z boku też tak uważam.
Elegancko.
I znowu będzie klapa.
Nie, ja się na to nie zgadzam, ja już
Nie będę liczył.
nie będę piłką.
Lecę na greena, dawaj.
Ona wpadnie, zobaczycie. Patrz.
Ona wpadnie razem z Krzyśkiem do wody.
A ja mam tutaj przeszkodę.
A nie wolisz tędy się rozbiec?
O!
Patrz.
Ale farcik.
Widać, że grał w piłkę.
Trenowało się ze Steffi Graf.
Steffi Graf?
Tak.
Myślałem, że z Karoliną Woźniacki.
Venus Williams.
To my teraz, tak?
Dobrze, że nie tylko mi nie wychodzi.
Nie słucham już Krzysztofa.
Ej, znowu piłka?
Nikoś, koło dołka fajnie by było, jakbyś rzucił. O, elegancko.
Nice. Ale blisko.
Co jest? <laughs> Yeah, brawo! Winner!
Boże.
No. <laughs> Tu gadu.
Przyznaję się, kompletnie mi nie wychodzi granie w hokeja.
Tak?
Ja cię kręcę. Dobra, już skończę to, co?
Dawaj, chodź.
Skąd, skąd Maciek?
Skończę to, nie? Do trzech razy sztuka, do dziesięciu nauka.
Prze- Przepraszam, czy ktoś by tak wziął o nim chociaż piłkę?
Ja wezmę wózek.
tak, naprawdę?
No chętnie.
Ale jej jesteś miła, Boże.
Ostatni dołek, ale każdy zgodnie uznał, że to jest nasz ostatni dołek w życiu i już więcej w żadnym dołku nie będzie.
My jesteśmy zmotywowani, żeby wygrać.
O!
Ej, znowu piłka?
Aha, okej.
Poszła!
Chciał mi piłkę zabrać. O!
Jest, pięknie.
Maciek do mnie zadzwonił, mówi, przyjedź, bo będzie super zabawa. Mhm. Zobacz, jak fajnie.
Ale
Super, no zobacz, nie no mega. Chodzę z wózkiem, nie. No patrz jak ładnie. Ja.
No i on zaleciał, nie patrz, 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 co się dzieje teraz.
No.
Kurde, ty.
No się grało we frisbee, nie?
I moi mili, pamiętajcie, wszyscy możemy grać w golfa, aleluja.
No mocno.
Decydujące uderzenie. Krzysztof Robert bierze zamach na siebie i na swoją grę.
Dobra, miał być kończę.
Bliżej.
Patrz.
Nie! Tak było, o.
Bo to będzie trwało z pół.
Nie no, uderzenie było dobre, tylko że górka przeszkodziła.
Masz rację.
Kończ. Jest! Jest!
Dziewczyny, co sądzicie o wyniku?
Jednogłośnie wykrzyknęli. Co?
Powiem tak. Nieważne ile razy znajdziesz się w dołku, ważne ile razy z niego wyjdziesz.
Wyjdzie. I nieważne, ile masz wzrostu.
Jednogłośną decyzją sędziów po przeliczeniu wyników okazało się, że jest remis, e, dlatego postanowiliśmy, że dogrywkę nakręcimy przy najbliższej możliwej
Sędziów. A to
Oka.
okazji w Golflab Zielona Góra.
Zielonej górze. Na Rzemieślniczej 10.
Y, Nie spodziewałam się takiej aktywności, ale w ogóle bajka, mega super. Mm, polecam.
Przepysznie było.
Jesteśmy dzisiaj w Golf Labie i robimy dogrywkę. Nie ma Mariusza z nami, ale zamiast Mariusza będzie Wenus, która drużyna łącznie strzeli na dłuższą odległość, ta drużyna wygrywa.
Ale, ale strzał, to jest coś.
No super. No, no raz, dwa, trzy razy uderzy i tyle, no.
Niestety drużyna Krzyśka wygrała.
Bardzo równe szanse, bardzo równe. Wenus i ty bardzo ładnie uderzyliście, także bardzo równe szanse. E, wygraliśmy ten turniej.
W każdym razie to był pierwszy turniej na naszym kanale. Już wkrótce będzie ich więcej.
W górach przyjedźcie do nas.
O, może subskrybujcie.
Tam zrobimy rozgrywkę.
Zaczyna się.
Subskrybujcie.
Subskrybujcie nas.
No.
Super,
Może ktoś jest fajny nagle z nami na polu golfowym. Piszcie do nas. Wszyscy jesteśmy zwycięzcami.
Jesteśmy
Moi mili, pamiętajcie, wszyscy możemy grać w golfa, aleluja.